Jak zawiązać krawat?
Powiadomienie, głośność ustawiona na 0%.
A to splątany trochę jest, ale już sobie radzimy. <clears throat> Czyli tak robimy, żeby zawiązać krawat. Bierzemy to tu, przekładamy tutaj, tak, tak i to wkładamy w tą pętelkę. O, mamy zawiązany krawat. W ten sposób wiążemy krawat jeszcze raz. Rozwiązujemy. Składamy tu na krzyż tą część szeroką na tą wąską. Przekładamy przez tą dużą pętlę. Tak. Teraz owijamy na tym fragmencie pozostałym i przekładamy tu przez tą pętlę, która nam zostaje, tą szeroką końcówkę w ten sposób. O. Nam się to zawinął, ale to nic. O, mamy zawiązany krawat. Mam nadzieję, że było widać. Cześć, jak się podobało, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę i pozdrawiam do kolejnego filmiku. Hej! Cześć, trzymajcie się.
Wstecz.